To co robimy z Fantomem?
Woskowego faceta załatwimy woskiem.
Chyba nie mówisz poważnie.
Tak, to będzie proste. Załatwimy go w jego własnej pracowni. Zrobimy to tak. Patrzcie na dół. Velma ukryje się za tymi skrzyniami i będzie obserwatorem. Daphne schowa się za drzwiami. A kiedy Fantom wejdzie, zatrzaśnie je tak, żeby pozbawić go możliwości odwrotu. Ja będę przy prysznicu z woskiem i kiedy Fantom tam wejdzie, ciach i jest nasz.
A jak Fantom ma się tam znaleźć?
To zadanie dla was, dla ciebie i Scoobiego.
Dla nas? My? Fred, twój plan jest naprawdę fantastyczny, ale...
Ale co?
Nie zrobimy tego, prawda? Prawda?
Może masz lepszy pomysł?
Myślę, że tak. Popatrz tam i powiedz mi, co widzisz.
Pracownię wosku.
Zwiali.
No dajcie spokój.
Aż chce mi się śmiać. To są mistrzowie ucieczki. Ha, ha!